Siemanko, witam serdecznie, siemanko, witam na nagrodach za Elite Division Rivals na moim głównym koncie, Road to Glory również, po Road to Glory i paczuszka na głównym koncie z ikonką dzisiaj zapowiadana, klasyka gatunku. Siemanko, witam serdecznie, witam, witam. Jedziemy, paki, z czego to? To jest za puchar chyba silverów, czy nie? Nie, to są za Rivalsy, co ja gadam. Uuu, niezły pik na sam start. Niezły, niezły, to widzicie? Widzicie? Dobra. Elegancko, witam Taziku, witam. Jest Oblak. Jest ogólnie Gabriel, jest Jimenez. Witam, witam. Ciuf, ciuf wjechało, ciuf, ciuf. O kurczę, no i Marc Andre Ter Stegen. On niech będzie. Za trzecią ligę, sympatyczne piki. Lu, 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 lu. Jest i ona, jest i ona. Ona się grzeje już. Ona się grzeje dla widza, ikonka, na jak? Szacun ogólnie dla Killer Smoka. Że nam zostawił y, taki content jak paczka z ikoną, albo człowieku nagrodę za Rivals, nie? Szacuneczek, na jak? Taki tutaj, wiesz, takie mordunie szanu, szanujemy. Juve i Atalanta kupon? O kurna, ale to na Juve stawiałeś? O stary, wiesz, że to jest ciężkie. O, Salah! Nie, co za gość. To jest Oskar Marmoush. Witam Mordencjo, centralny piąty, siema. Możesz sobie wjechać, człowieku. Oj, czekaj, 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 co to leci? S P O Holandia! E, dywizję? Hero? Hero? A to jest paczka z Heroesem? Ha! To była paczka z Heroesem. Dirk Kuyt. O stary. Ikona wjeżdża. A się dziwię, że to jest Hero. Nie, na razie rozgrzewkowa. To jest paczka z predykcją. Paczka podstawowej ikony Max osiemdziesiąt siedem. Jedziemy. To jest flara ikonowa? Mężczyzna S P D? Włochy. Uuu. Czy to jest Gennaro Gattuso? Gattuso? Nie. <laughs> Nie, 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 nie. O, najgorzej chyba. Pięć czerwonych trade na kosę niewymienną. Czekaj, bo my tu jedziemy tak. Stary, my tu jedziemy ogólnie opie z nagrodami. O! Wymienny! Pięknie, no i coś warty. No i zarobione już masz, stary, z sześć dyszek. Na jak? Elegancko, Dumfries wpada. Oj, co ty mówisz? Yildiz niewymienny? Jak on jest warty pół bańki. Okej. Ale tutaj, no, Alvin, oglądasz to? Alvin, jesteś? Daj spokój, siema Raxu, witam D A W T V, siema Ruso. Na P P K ten nowy duet zajebisty. Ale dało. Tu jest Oblak i uwaga, no Oblak pod foder, nie? Francja Premier League? A Mateta! Mateta ma informa, ciekawe. Witam, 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 co ciekawego leci z tego? Niemcy bramkarz, Bundesliga, uuu, Manu Neuer chyba, Manu Neuer. I zapraszam, ostatnia paka, dziesięć razy siedem, pięć plus, ze specjalną chyba, ale bez walkoutu. O, ja to niewymienne, szkoda, nawet bez dziesięciu tysięcy. Troszkę ogólnie szkoda.
Ole się rozpędza byczek. Byczek El Toro. Ramirez git? No ale to jak wiesz. Ja, jak pyta, wiesz jak, pytasz jak wiesz, wiesz jak pytasz. Pewnie, że git. Elo za kolak, siemanko, o kurna, dziękuję za tier pierwszy. Serdeczne dzięki, serdeczne dzięki. Minus sezonowy zajebisty. Kusi mnie ta ikonka i bohater, o kurna. Liga druga Division Rivals na Road to Glory. Wjeżdżają. Pierwszy pik. Sportowy, to jest wymienne, nie? To jest wymienne, więc zapraszam serdecznie, fajne karty. Jared Bołek. Sales? O, no i Thompson Baron, świetny pik. Tak ulokowany sportowo. U, Oskar Marmusz. Jako zmiennik ba... Wow! Moja, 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 moja Claudia Pina, Claudia Pina. Pina Colada. No, no i nie ma się co zastanawiać nawet, bierzemy. Najlepsza karta w grze, moja tutaj, ta moja sportowa Claudia Pinka. Witam się, witam ogólnie dziś Kopę, siemanko Maniek, witam. No i będzie wjeżdżać na Road to Glory? Ej, ale na Road to Glory tą Piną nie chciałem grać akurat, ty. Omar, a nie Oskar, co powiedziałem? Oskar? O, Oskar Marmusz, stary, dla mnie to jest Oskar Marmusz. O, Kato to tutaj jest fajnym overallem. Fajnie, po- potrzebne mi są fodery. Dużo foderów, oj, dużo foderów, Kato to wjeżdża. Im więcej foderu, tym lepiej. No Pina to nie jest foder. Bez walkoutu, okej. Ej, serio, jak tak patrzę na te nagrody, to nawet nie ma, nie ma z czego tego trafić. Co to jest sobie? Harry Maguire! No człowieku, no zasłużone. Deserved, deserved. Jest, Harry Maguire. Widziałem też, kurczę, przecie... znaczy nie przecieki, a może przecieki, a może E A dawało o tym info. Wydaje mi się, że, wydaje mi się, że może nawet E A, że mają ogólnie, mają na celu zmienić te nagrody i mają ogólnie w planach zmienić te nagrody, więc całkiem spoko, bo no... O kurna, to jest moja najlepsza karta z dzisiaj, Baltimore. No dobra, będzie foder pod ikonę na Road to Glory. Na ikonę, ikonę na Road to Glory mówię, robimy na, na sto procent, nie? Nie wiem, czy zrobimy dwie ikony, bo w sumie to, nie no, powinniśmy tu dziabnąć, ja mam tu pół bańki na wiesz. Pierwsza w tym roku, paczka z ikoną na Pogba to Glory, poszła. Zapraszam, Ian Rush, Ian Rush, proszę Ian Rush, proszę Ian Rush. Jest, napastnia, napastnik! Nie! Chabum Kun! Nie, tylko nie to, chciałem Jana Rusha, no. Jasny gwint, ej, chciałem Jana Rusha. Ale ci człowiek kupi jakiś, wiem, Heung-min Son, stary Heung-min Sona, no. Bum cha cha, bum shakalaka baby. Się nie opłacało, wy jesteście zwariowani? Że ten Chabum Kun jest zajebisty. Chłop, jakie on ma playstyle? O, ty, bez drivenów? Nie, ma driveny, <laughs> haha! Drivenik, stary, i tiki-taka, i rakietka złota, i bateryjka, człowieku, i szybkość. Zastawkę ma, no kurna, Chabum Kun wjeżdża do pierwszego składu. Poszła, mhm, sportowo, idzie. Chodź, no chodź, mordko, no chodź.
Haha. To, szo, szokolad. Ej, no Ian Wright jest spoko chyba, czy nie? To co, to jest fatalna karta? Ten Wrighcik jest niewy, niewybitny? Uuu, no to do, do Mbappé to ciężko, no. Zwłaszcza z tą podcinką plus. Ja P D, goście mu dali podcinkę plus, ty. Chyba tylko Rush gorszy? Nie. Strzał z ucha mordki, proszę bardzo. Czy ja mam taką ekspresję na co dzień tylko pod streama? Wiadomo stary, że wiesz, wiadomo stary, że nie chodzę po chacie, nie mówię do mamy yo, hej, cześć, siemanko mama, co dzisiaj na obiad? Dzisiaj gotujemy pomidorową z mamą. Będziemy ją jeść razem wspólnie, rodzinny obiad. Wjeżdża, już, jeszcze sekundka, jeszcze sekundka, zobaczymy co poleci, chłopie. Liga elitarna, nagrody. Na głównym koncie, śmiało zapraszam, dwadzieścia pięć tysięcy sportowych, nie no, szczerze, no to wygląda obrzydliwie. Wyobraź sobie, że masz Elite Division i dostajesz dwadzieścia pięć kafli za, za nagrody, no. No jest to takie deprymujące trochę. No tak, no uważam, że, ja w sensie dalej uważam, że to było, nie, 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 o, bo teraz próbujesz mi wrzucić ogólnie naprawdę nie moje słowa w moje usta, stary, nie? To jest bardzo niemiłe. Ja mówiłem, że byłoby zajebiście, gdyby jej nie rozpierdoliło tak rynku, nie? I uważam, że gdyby nie było tylu paczek wymiennych w sklepie i rynek by działał tak jak należy, to byłyby zajebiste nagrody. Siema zalecony chemik, siema. Dobra, no z pików coś musi polecieć, nie? Jeżeli nie poleci z pików, to już nigdzie nie poleci, żartuję. Proszę bardzo, pyk. Kingsley Coman osiem trzy, świetna, świetna karta. Dobry foder, fodery potrzebujemy, trochę foderu, bo jest i hero, i ikona. No o tym mówię, Draken, że jeżeli wiesz, w obecnych realiach rynkowych, no uważam, że nagrody są za słabe, bo ludzie nie mają motywacji, żeby wiesz, żeby zagrać, ale jeżeli by rynek funkcjonował od początku tak, jak powinien funkcjonować, no to byłoby zajebiście. Siabrowski art. Więc to tym się różni tylko i wyłącznie. O kurczę, Pulisic. No dobra, no jest osiem siedem foder. O, zapomniałem troszkę, troszkę mi to umknęło. Cole Palma. Troszkę wyższy overall, no troszkę wy... O. Ale on jest blady w porównaniu do Barelli, nie? Patrzcie, macie słoneczne Włochy versus deszczowe U K, nie? Ostatni pik osiem pięć plus. To prawie jak pik z walkoutem, nie? No osiem siedem to jest mało, mało, lepiej, lepiej, lepiej rzuć. No. <laughs> Szkoda? Okej. No, proszę bardzo. Proszę bardzo, nagrodę ogólnie... No nie wiem, jestem jakimś fanem, przepraszam bardzo, Chelsea? No na razie może Inform, nie? A czemu to jest niewymienny ten Inform, skoro on zawsze był wymienny chyba? No fajnie do S B C będzie przynajmniej, komu S P O. Ej, czy to jest w ogóle... A to jest Nico Paś, okej. A pamiętacie takiego gościa? On się nazywał Angel Gomez chyba? Serie A, Argentyńczyk kiedyś. W starych Fifach. Zajebisty był, tylko nie wiem czy Angel. Papu Gomez to był, na pewno. No to co, no to dziesięć razy siedem pięć plus, może z jakimś walkoutem, foderkiem. Dobra, jest walkout. Not bad, ale laseczka, elo. Oj. Oj. Oj, jakaś Irlandka ma, przepraszam bardzo, walkout? To ile ona ma overalla? Gra dalej, ale w Serie B. Uuu. A osiem siedem ma K B z Arsenalu.
Wygląda sympatycznie, nie będę mówił, że nie. Znaczy, wygląda, jakby była, nie wiem, jakby była na przykład nauczycielką stary języka polskiego, to wydaje mi się, że była w porządku, nie? No ta na przykład jakby była nauczycielką języka polskiego, to ten... Mogło być ciężko, nie? Z walkoutem chociaż, i to sypło coś. Bramkarz. Bramkarz typu Mike Maignan? Francuz, Serie A. Milan, no tak, Mike Maignan. I to jest chyba tyle, to nie było double walkoutu. No bo to mega paczka w sumie, też nie ma co wymagać. Wymienny. Ej, to nie jest źle. Siema Bartu. Albo Berto. Nie, nie, Bartu nie, Berto. Coś dobrego, coś lepszego niż z ikonki, nie? Męskota, o, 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 kur... Goat na bramce. Proszę bardzo, sympatyczna ikonka na głównym koncie, po to, aby trafić na przykład Vidicia. Zapraszam serdecznie Nemanja. Poszło, ja nie widzę. Leci sobie ikonka sportowa właśnie w tym momencie. Wypada elegancki Nemanja Vidic, tak jest, środkowa obrona. Pyk. Pyk. Do składziku elegancko, nie? Do składziku elegancko wierzę Nemanja Vidic. Naprawdę Kluivert? No jak Kluivert, ty? A Kluivert może mieć Driven na plusie. No, jak piszecie Gullit, to musi być Holender, stary, ja już was znam. O kurczę, Patryku. No witamy Patryka, tak? Witamy serdecznie Patrick Kluivert. O kurczę, ma precyzyjne główki, on nie ma żadnego, ma silną zastawkę, gość. Zastawi się i przypie Driven, nie? Taki, jaki ma być napadzior, no to jest, wiesz, to jest moja dziewiątka, tak? Za czwartą ligę, czyli tak, wiesz, bardziej tutaj, bliżej, wiesz, blisko casualowo, tak? Łajcik, Pyturam, osiem pięć. No dobra, no osiem piątka na start. O, Marquinhos! No takim Road to Glory to kurczę. Tak znalazł, nie? Elegancko. I coś jeszcze ciekawego? Dobra, tutaj nic ciekawego. No ale Marquinhos fajny. Wiadomo, że... O, z walkoutem, nice, sympatycznie. I prawie leci Frenkie de Jong. O nie, nie, to jest, to jest Pedri? Pedri? Chyba Pedri. Na jak? Fajny foder, szczerze.